Jak sytuacja kadrowa przed wyjazdem do, do Gliwic?
Siergiej. Siergiej to jest od pewnego czasu zawodnik, który gdzieś nam wypadł. To jest e, duży minus, bo e, wiem, ile Siergiej dla nas znaczy, ale cóż, e, liczymy na to natomiast, że do końca tygodnia upora się z tym urazem i e, nasz, nasz lekarz e, robi wszystko z fizjoterapeutami, żeby od początku następnego tygodnia kadra była pełna do treningu.
No bo wydawało się, że, że wróci w tym tygodniu, będzie trenował na takich normalnych obrotach, ale dziś cały czas ten, ten problem z tym kręgosłupem gdzieś się odzywa, tak?
Tak, lędźwie, lędźwie jest zdiagnozowane, jest po rezonansie, wszystko jest w porządku, natomiast no, jest to taki uraz, który powoduje, że, że no, trzeba go wyleczyć farmakologicznie, więc jest jak gdyby Siergiej wyłączony z treningów.
Czy w związku z tym jakieś pan zmiany w tej meczowej osiemnastce bierze pod uwagę? No bo,
Dwa warianty bierzemy pod uwagę. Pierwszy, że zostaje status quo, natomiast też nie ukrywam, że no inny jest przeciwnik, więc y, też y, bierzemy pod uwagę też innych zawodników. Poza tym y, ta rywalizacja na treningach jest taka pozytywna oczywiście, y, jest bardzo wyrównana i y, patrząc, patrząc na, na pracę, jaką wykonują zawodnicy, nie ukrywam, że również y, zmiany w osiemnastce bierzemy pod uwagę. Na jutrzejszy trening natomiast poprzedzający spotkanie bierzemy dwudziestkę i dopiero zdecydujemy się na osiemnastkę po jutrzejszym treningu.
bo Piast to jest taki zespół, przynajmniej pod wodzą trenera Latala, szybko grający piłką, tak konkretnie, gdzieś tam stwarzający sobie w miarę szybko te sytuacje strzeleckie. No więc to gdzieś tam pewnie prowokuje, żeby, żeby to ustawienie Korony było też takie mobilne, można powiedzieć.
W pierwszej kolejności bierzemy, to, to cały czas też zawsze podkreślam, nasz zespół. My musimy być do tego spotkania jak najlepiej przygotowani, przygotowani w paru aspektach. Fizycznym, psychologicznym, mentalnym. Musimy rozwiązywać problemy, które będą na boisku i które, które Piast nam będzie stwarzał bardzo szybko. Czyli musimy dobrze reagować na, na wydarzenia boiskowe, a one, tak jak pan powiedział, będą dynamiczne, ponieważ Piast raczej nie kalkuluje, Piast gra do przodu, gra bardzo szybko i ilość, większość swoich sytuacji bądź bramek strzela właśnie w ten sposób, więc musimy być na to przygotowani. A to jak gdyby jest odpowiedzią, że to jednak to przygotowanie fizyczne i, i mentalne na ten mecz jest kluczowe.
We Wrocławiu na, na, na dziesiątce zagrał Ankur. No pewnie, pewnie przyzwoicie, natomiast pewnie też trochę niespodzianka z pana strony to było to, że akurat Nabil w miejsce Marcina Cebuli. I tutaj właśnie pytanie, co pan szykuje na, na Piasta?
Pamiętajmy, że, że może troszkę od tyłu zacznę Marcin, bo to nie tylko Marcin, ale to jest Michał i tych nazwisk tu możemy paru wymieniać, którzy teraz grają bardzo dużą ilość meczy. To są jeszcze młode organizmy, młode w tym znaczeniu, że tak naprawdę jak analizujecie panowie, to dopiero widzicie, że od, tego, od tej rundy jest zawodnikiem, który rozegrał nie ogony, ale który nie tylko e, Ma duży, ma duży wpływ na nasz zespół, jest kluczowym zawodnikiem i zawodnika, który, który wchodził, stał się zawodnikiem kluczowym. To jest całkowicie inna odpowiedzialność. To nie tylko mm, trzeba być inaczej przygotowany fizycznie, ale i mentalnie. To, to, to jest inne podejście do zawodów. Dlatego ich nieobecność w składzie jest nie tylko spowodowana niekiedy jakimś innym ustawieniem, ale również dbaniem o tych zawodników, o tym, żeby, żeby ta kariera się rozwijała prawidłowo. I to jest też, to jest też taka nas, nasza rola przewidywać, żeby ci zawodnicy byli cały czas ustawicznie w treningu i byli do dyspozycji, żeby mieli duży wpływ na Koronę. Druga rzecz, dokończając jeszcze Marcina, pamiętajmy, że był po meczach U dwadzieścia, gdzie również pełni ważną rolę i to nie tylko me- mecze, ale również transport. Byli we Włoszech, wracali, to jednak jest, jest wyczerpujące. Dlatego szansę dostał Ankur, bardzo ciężko pracował na zajęciach i wywalczył sobie na boisku. I taka jest też nasza filozofia, że trening, praca, zespół, ile, i jaki ma wpływ na zespół decyduje na ustawienie w danym meczu. I ten chłopak wywalczył to, to sobie swoją pracą w tych parunastu dniach przerwy, którą mieliśmy i myślę, że swoim zaangażowaniem, walką oraz realizowaniem tego, co założyliśmy, zasłużył, żeby mu dawać kolejne szanse.
Panie trenerze, w Koronie jest pan pół roku, w Piaście był pan cztery lata, wiadomo, awans do Ekstraklasy, Puchar UEFA. Jak się wraca w ogóle do takiego zespołu? No bo no to już umówmy się, że to odejście było takie, nie takie, jakby pan sobie życzył. I pewnie gdzieś tam w głowie no jakieś takie myśli różne przychodzą.
Żadne rozstanie z klubem nie jest proste, jak zdajemy sobie sprawę. Zawsze kończąc pewien etap pracy, to są ciężkie decyzje jeszcze po tak długim okresie, jakim się pracowało. Ja pozytywnie, bardzo pozytywnie, bo to był naprawdę bardzo dobry czas dla nas wszystkich i dla klubu, bo to wszystko pan wymienił, ale i dla nas, dla trenerów, dla piłkarzy. Wykro-, wykreowało się na bazie Piasta dużo ciekawych zawodników, jak niektórych znamy, ale już jak Damian Zbozień, jak Darek Trela, jak Mateusz Matras. Tą, tą listę by można na...
Jak pana, jak pana kapitan teraz.
Jak wspaniała pozycja, dyspozycja wtedy Tomka Podgórskiego, który, który naprawdę jako wychowanek klubu pokazywał, że można, że ciężka praca przynosi efekty, jak Wojtek Kędziora, Marcin Robak wrócił po Turcji, od nas się odbudował i zaliczył nie tylko u nas bardzo dobrą rundę, ale i później sukcesy. Tych nazwisk by można wymieniać naprawdę bardzo dużo. Do tego należy jeszcze też pamiętać o młodych chłopakach, którzy wchodzili jak, jak Murawski, Osyra, Szeliga. No ta lista jest, nie chciałbym tu nikogo pominąć, żeby któryś chłopak się nie, nie czuł urażony, bo wszyscy ci moi zawodnicy naprawdę bardzo dużo wnieśli, dlatego, dlatego ten sukces klubu był, był tak, tak potężny na, na, na tamten, na tamten czas. Więc tak jak mówię, Tylko i wyłącznie w samych superlatywach i pozytywach mogę mówić.
Tylko pan wymienił właśnie duże grono polskich piłkarzy, a dziś troszkę Piast jest inaczej budowany. Wiemy, że, że zagraniczny trener, ale też piłkarze gdzieś tam za południowej granicy, ze Słowacji szczególnie. E, Trochę tej młodzieży gliwickiej pewnie teraz jest trudniej grać, przebijać się w, w Piaście.
Nie chciałbym mówić z perspektywy Kielc, a dzisiaj tutaj mieszkam, tutaj pracuję, co się dzieje w Gliwicach, ponieważ jest to, jest już trochę czasu. To jest pomysł klubu, włodarzy klubu, trenera, właścicieli klubu. Na razie się sprawdza. Natomiast tak jak mówię, widać, że jest to jakiś element przemyślany. I nie chcę oceniać filozofii, bo nie mówimy tu o wynikach, tylko o, o tym pomyśle. Tak jak mówię, no ciężko mi. Ja mogę mówić o Koronie, ponieważ tutaj to tworzymy razem wspólnie, więc jest mi to łatwiej, natomiast to już
Panie trenerze, panie, no właśnie, panie trenerze, przepraszam, Rafał, już mam takie pytanie odnośnie, bo tak jak pan powiedział, no, Piast to jest zespół, który rzeczywiście szybko stara się narzucić styl, gra szybko, zdecydowanie, ale mecz w, w Śląsku pokazał, że no, potrafiliście no, zdobyć zdecydowaną przewagę w środku pola i to zadecydowało, że Korona miała mnóstwo sytuacji.
To wracając do Korony w takim wypadku.
Tu, czy pan przewiduje, że no, dalej yy, będzie Jowka z, z, z Rafałem Grzelakiem, czy no, gdzieś tam ten Fertows jest w odwodzie? Bo umówmy się, że, że to, że Grzelak gra, no to też jest jakaś jakość, trochę ten fizycznie ta drużyna inaczej wygląda i tak dalej.
yy, poprzez te różne ustawienia, poprzez dawanie szansy zawodnikom, którzy nie dostawali, zmianę pozycji, jak najlepszym przykładem jest to, co pan powiedział, Rafał Grzelak, zrobiło nam się parę alternatyw, bo to pamiętajmy, nie tylko Fertow, nie tylko yy, Marcin, którego prędzej wymienialiśmy, no, ale na przykład Wania Markowicz dochodzi do dyspozycji, patrzymy cały czas, monitorujemy jego mecze w drugim zespole i, i to nie jest już tylko Wania, który, który wszedł do dwójki, jak gdyby, żeby po urazie e, zacząć rozgrywać mecze, ale to już jest Wania, który powoli, powoli przypomina Markowicza sprzed, przed kontuzji, nazwijmy to. Więc to jest kolejny zawodnik, e, który, który daje nam pewne alternatywy w środku pola. Mamy Przemka, mamy Michała, mamy zawodników, którzy dzisiaj może grają w mniejszej ilości, jak Huberta Laskowskiego, ale Piotrka, ale to są cały czas zawodnicy ścisłej kadry. Bardzo dobrą dyspozycję prezentuje Krzysiu Kiercz, który nie tylko mm, dobrze gra, ale i również strzela kluczowe bramki, więc jest to alternatywa tutaj między innymi dla Radka. Stąd ta rywalizacja Brak kontuzji oraz taki, taka sportowa złość powoduje, że nasz zespół jest coraz solidniejszy, widać coraz większą jakość i to, i to cieszy. A ja jako trener mam coraz więcej alternatyw i możli- możliwości.
A pojedynek u lidera. Mentalnie jesteście przygotowani na ten mecz z drużyną, która po pierwsze dla niektórych niespodziewanie jest na pierwszej pozycji w tabeli, a po drugie na sześć spotkań przed własną publicznością sześć razy schodziła z boiska zwycięska.
No tak, ale pamiętajmy, że jechaliśmy do Poznania, pozytywny wynik. Jechaliśmy do Warszawy, pozytywny wynik. I tak bym też mógł wymieniać. My staramy robić się, swoją pracę jak najlepiej wykonujemy. Bierzemy pod uwagę przeciwnika, ale dla nas kluczem jesteśmy my. I, i mogę tylko powtórzyć to, co na początku. Szanujemy, jest respekt, oczywiście o tym, o tym wiemy, bo jest opozycja też, musimy powiedzieć, nieprzypadkowa, ale nie tylko ilość zdobytych punktów, ale jakość gry, forma prezentowana przez Gliwiczan yy, pokazuje, że to jest bardzo dobry zespół, o tym wiemy. Natomiast my uważamy, że jeżeli yy, jesteśmy w stanie przy odpowiednich tych warunkach, które prędzej wymieniałem, yy, przywieźć punkty do Kielc i to jest nasz zamiar, to jest nasz cel i yy, z szacunkiem do przeciwnika, ale znamy swoją wartość i wiemy, że yy, jesteśmy w stanie yy, rozegrać bardzo dobre spotkanie i przywieźć punkty.
No właśnie,
Te punkty zdobyte w Gliwicach pozwoliłyby też chyba Koronie na takie zadomowienie się w tej górnej części tabeli, co jest także istotne. Ona nadal jest jeszcze płaska, to fakt, ale, ale powoli zaczyna gdzieś tam widać różnice punktowe.
Nie patrz... Liczymy punkty, bo to, to ważne. Natomiast nie ukrywam, że yy, dla nas jest najważniejszy każdy kolejny mecz. Tych meczy uważamy też, że teraz de facto liga wchodzi w taką bardzo ważny moment, bo to jest yy, zmiana temperatury, zmiana boisk, kartki, kontuzje, będą decydowały kadry, dlatego mnie tak bardzo cieszy, że mam taką dużą, e, dużą ilość zawodników, ponieważ za, za jakiś moment, a przyjdzie ten moment, wszyscy o tym wiemy, zawodnicy, którzy byli może na drugim, trzecim planie, o którym mniej mówiliśmy, staną się zawodni- zawodnikami kluczowymi. De facto kadra będzie decydowała, kto w tej końcówce będzie punktował. My staramy się przygotować wszystkich zawodników, na to liczymy, mamy paru zawodników zagrożonych absencją w kolejnym meczu, więc to też bierzemy pod uwagę, ale dla nas jest najważniejsze nie kalkulować. My chcemy na każdym treningu, na każdych zajęciach przygotowywać się, żeby każdy kolejny mecz rozegrać na maksymalnych obrotach. To jest nasz, to jest nasz pomysł na tą rundę, natomiast ta taka arytmetyka jest na dalszym planie i ją na razie całkowicie zostawiamy z boku, chociaż jest ważna.
No właśnie. Panie trenerze, bo to, co pan powiedział, no, jechaliście na Śląsk, trener Pawłowski zapowiadał, że to jest mega ważna rzecz, wiemy, że Korona yy, gra yy, dobrze i tak dalej, zdemolowaliście właściwie no, jeden zero, ale tam było pięć bramek. Na Lubinie jeszcze nikt nie wygrał w tym sezonie, na, na w Warszawie jeszcze nikt nie wygrał w, w tym sezonie. Jak to się robi? Bo, bo wszyscy wiedzą, że wy na wyjazdach sobie no, świetnie radzicie i każdy się na was spina i nie daje rady.
Poczekajmy, bo czekają nas bardzo ciężkie teraz wyjazdy. Gliwice, Zabrze, e, Białystok, więc tych wyjazdów jeszcze trochę będzie i żeby poczekajmy, poczekajmy z tą oceną. Natomiast no cieszy, cieszy to, że nie tylko punktujemy, ale i ta gra, <clears throat> to co pan mówi, że, że dziennikarze nas chwalą, kibice nas chwalą, są zadowoleni z postawy swojego zespołu. Dla nas to jest bardzo ważne, że nie tylko ilość punktów, ale i styl jest zadowalający dla mieszkańców Kielc. I, i w tym kierunku chcemy iść. Natomiast no, yy, tak jak mówię, no tutaj z oceną chciałbym jeszcze poczekać na te kolejne spotkania i, i
A przeanalizował, przeanalizował pan, czemu jest taka różnica w Kielcach i właśnie w tych wyjazdowych meczach?
To jest zadowolony przez
Bo rozmawialiśmy o tym wiele razy, że to chodzi o jakość, o, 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 o to, że jednak Korona musi trochę inaczej grać, ale mimo wszystko no, widać to, to, to bardzo jeszcze do tej pory.
ja mam nadzieję, dla nas jest też ważne teraz te spotkanie, żeby pokazać Koronę znowu. Pierwszy raz się zdarza, że gramy dwa wyjazdy pod rząd. I chcemy y, utwierdzić, że mecz y, we Wrocławiu y, nie był, nie był przypadkowy, że, że stać nas już na, na to, żeby pokazywać Koronę przewidywalną. I to jest też dla nas ważne, żeby ludzie patrzący na nasz zespół byli w stanie przewidzieć, jak Korona będzie grała. Na pewno mecz we Wrocławiu to jest taki, taki, takie nasze prawdziwe oblicze, jakie my byśmy chcieli w najbliższych meczach prezentować.
dużo, dużo pozytywów, no ale ciągle gdzieś tam martwi ta, ta skuteczność, bo, bo były sytuacje z gry i Łukasza Sierpiny, i Bartka Pawłowskiego, Cabrery, Ankur miał też dobrą sytuację z główki i, i ciągle Radek Dejmek, tak?
Radek Dejmek pierwszą, ale zre, zreflekt, zrehabilitował się.
I ciągle, i ciągle ta piłka nie może, nie może wpaść i mhm, to jest najważniejsze, tak?
Ale mamy, ale mamy. Parę tygodni temu mówiliśmy, że my tych sytuacji mamy mniej. Dzisiaj na tak ciężkim terenie jak Śląsk Wrocław my stwarzamy sytuacje i to nie sytuacje przypadkowe, ale sytuacje wynikające z jakości naszej gry. Więc jak gdyby e, ważne jest, że mamy te podwaliny, podstawy. Ja jestem przekonany, że ten efekt końcowy też przyjdzie. E, systematycznie praca e, musi przyjść. Jeżeli dalej utrzymamy jakość tej gry ofensywnej, Przyjdzie i zdecydowanie większa ilość zdobywanych bramek. Kluczem jest natomiast dalej ta gra defensywna. To jest ważne, że, że nasz bramkarz ma najlepszą statystykę, jak wiecie panowie, bo to się ukazało teraz, mm. najlepszą statystykę obrony w całej Ekstraklasie, więc, więc to cieszy i dla nas to jest priorytet, utrzymanie tego, co mamy, a powoli, stopniowo patrzenie bardziej w przód. Natomiast kluczem do, do sukcesu jest cały czas gra defensywna.
Tak, jak pan mówi, ja, mi wydaje się też, że jeszcze mecz od meczu już tak rozumiemy się z Maćkiem więcej i, i wiemy, co oczekiwać od tego drugiego i, i jak też pan mówił, dobrze, dobrze naprawiamy błędy tego drugiego i, i ja, ja tylko wierzę, że będzie tych błędów coraz mniej jeszcze i, i że utrzymamy ten poziom, co teraz jest. Tak.
A powiedz mi, czy kto jest takim dowódcą w tej obronie? Bo no, wcześniej to takim niepisanym był Piotrek Malarczyk. Wy się jakoś dzielicie, czy to nie ma tak? No bo wiadomo, gracie w linii, ale, ale czy jest taki, który, który jakby to wszystko no, rzuca okiem na tę ostatnią akcję?
No nie, no jest tak, że obydwa podpowiadamy sobie i pomagamy obydwa sobie, tak jest. I próbujemy dyrygować resztę chłopaków przed nami i, i tak, tak po prostu mamy ustalone, że obydwa to dyrygujemy.
A propos tego, co mówi trener, to, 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 to już w obronie nie wystarcza, że tam już robicie dobrą robotę, to musicie jeszcze chłopaków wspierać w ofensywie, bo z tą ofensywą to, to ciężko. No i także.
No, no też, też uważam, że się przelamy ta, ta sytuacja, że będziemy strzelać więcej bramek normalnie z, z, ze gry i, i jak, jak tak będzie, to nam będzie jeszcze łatwiej łapać więcej punktów. Tak.
A jaki element w grze Maćka Wilusza sprawił, że tak szybko złapaliście wspólny język?
A powiedz mi,
No bo czasem gdzieś tak ta, ta dwójka super, bo grałeś przez półtora roku praktycznie z Piotrkiem non-stop, a tu wszedł Maciek i, i widać, że, że ta jakość gry nie spadła, można powiedzieć, że nawet w pewnych momentach jest, jest bardziej pewnie niż było.
No bo Maciek jest inteligentnym chłopakiem, no i tak po prostu jest widać też, że jest to bardzo dobry piłkarz i nie wiem, czasami się tak zdarza, że po prostu przyjdzie nowy chłopak i od razu wszystko tak średnio i ja myślę, że możemy się cieszyć tylko z tego, że tak jest.
powiedz mi, Radek, bo w, w Piaście gra wielu no, twoich rodaków, yy, znasz no, chłopaków, analizujesz w ogóle grę Piasta, bo to też jest pewnie dla ciebie trochę zaskoczenie, że mimo wszystko no, gdzieś tam piłkarze, którzy no, nie są jakimiś tam yy, no, pierwszoplanowymi postaciami w Czechach przychodzą, grają i u trenera Latala i naprawdę wygląda to no, do tej pory bardzo dobrze.
No, znam tych chłopaków, ten, nie wiem, Kamil Wacek na przykład był, nie wiem, trzy cztery lata temu we Włochach, no to wtedy, wtedy grał dobrze bardzo. Później nie grał w tych Włochach i też potrzebował się odbudować gdzieś, no i teraz mu się to zdarzyło w Piaście i tak, tak po prostu w piłce nożnej jest, że czasami się nie darzy tak robić dobre, no, no po prostu mu się tu podarzyło się odbudować trochę w tym Piaście.
A ty widzisz jakieś różnice, na przykład, no nie wiem, w stosunku do innych zespołów w Piaście, co tam pewnie analizujesz, no czemu ta drużyna tak dobrze gra, to że, że tyle zmian, czy, ty, ty, czy trener Latal?
Ciężko powiedzieć, no może, że też, też oni wyglądają jak zespół, że idą razem i może, że zrobili dobre wzmocnienia, też im tam wszystko się poukładało tak, że teraz im wychodziło, że zdobyli pięć meczów z rzędu zwycięstwo i później już też ten zespół złapie taki luz i wierzy w siebie i może dlatego też im teraz idzie dalej, dalej i, i dobrze wygląda ta drużyna.
A to jest, Radek, taka czeska szkoła, bo się mówi, że Piast gra tak jak dobre drużyny w czeskiej lidze, że, że gdzieś tam od podstaw jesteście uczeni w Czechach takiej właśnie szybkiej, konkretnej gry i to trener Latal przy pomocy swoich rodaków prze, przełożył na Piasta.
Radek,
Tak, tak to widzisz?
Może, może tak być, bo trener Latal tam też jest już jakiś czas i każdy trener ma jakieś podejście do piłki nożnej i może tak być, że po prostu chłopaki złapali to, co on chciał i dlatego też im tak idzie.
mecz drużyny niepokonanej na wyjazdach i niepokonanej przed własną publicznością. I to mecz, który wzbudza zainteresowanie nie tylko w Gliwicach i w Kielcach kibiców, no bo to logiczne, ale myślę, że całego środowiska piłkarskiego. Tutaj kibice sobie ostrzą zęby, że to będzie dobre spotkanie, tak może być?
No tak, ja też uważam, że możemy rozegrać bardzo dobre spotkanie i jest to ciekawy mecz dla całej Ekstraklasy. I, i zobaczymy, jak będzie <laughs> to wyglądać na boisku.
No właśnie, bo, bo jak pokonywaliście Zagłębie Lubin, to tam była no, jedna z początkowych kolejek, to samo na Legii, tak żeśmy tu wspominali, nikt tam do tej pory jeszcze nie wygrał. No ale no, te sześć zwycięstw, czyli sześć meczów, sześć zwycięstw Piasta naprawdę budzi szacunek. To trochę was nie, jak to się mówi, nie, nie, nie deprymuje, czy, czy wręcz mobilizuje?
No, nie, no szacunek to budzi, ale <laughs> ja uważam, że nie możemy być wystraszeni żadnej drużyny i, i, i jest szacunek dla Piasta, że zdobył się zwycięstwo, ale z drugiej strony my też da, dajemy rady na wyjazdach i, i po prostu wierzymy w siebie i jak będziemy pracować wszyscy razem, to zdobędziemy dobry wynik.
A powiedz, Radek, bo w tamtym sezonie to, to tak no, dosyć często trafiałeś do bramki. W tym sezonie tak jeszcze na razie, na razie ciężko, ale widać, że gdzie, jesteś gdzieś blisko, czyli też ta piłka cię szuka, jak idziesz na te stałe fragmenty gry, ale no, nie udało się jeszcze.
No, no na razie się nie udało, no też, też by się przydało, jakby, jakby coś wpadło już do bramki i no też, też tak analizuję, dlaczego to jest, ale pracuję nad tym, aby, aby to, ta bramka przyszła też co najszybciej.
A duże miałeś pretensje o tą sytuację ze Śląskiem do siebie, że...
No miałbym, miałbym to trafić, tą, tą sytuację, bo miałem dużo czasu tam na to, zmieścić to na długi słupek, tylko trochę mi się poślizgła piłka po głowie i, nie weszła do bramki.
To ja ciebie zapytam też. Powiedz mi, jak, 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 jak to jest, że na wyjazdach po prostu no, no jesteście wręcz no, momentami świetni po prostu, no, kapitalnie po, ustawieni na boisku, a u siebie często jak po grudzie tutaj idzie.
No, ciężko powiedzieć, no tak my też to analizujemy, dlaczego to jest i no, też nas to nie cieszy naprawdę, że u siebie te wyniki nie mamy takie jak na wyjazdach, bo też by chcieliśmy kibicom tu trochę radości dać i aby mogliśmy po, po meczu po prostu podziękować i, i nie tylko tak zawsze schodzić z boiska po remizu czy po przegranym meczu.
Tu mam jeszcze pytanie do, do trenera. Pewnie pan powie, że to mecz jak każdy inny, ale ja w to bardzo, bardzo nie wierzę jednak. Tak serce mocniej zabija przed takim meczem? Bo trochę pan uciekł gdzieś tam od odpowiedzi, jak wcześniej żeśmy rozmawiali o Piaście.
No, powiem szczerze, ważne są to spotkania, bo jest, to, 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 to oczywiście jest yy, wiadome. Natomiast nie chcemy tutaj dodatkowej jakiejś emocji wywierać, bo jeżeli to dotyczy nas wszystkich, to automatem schodzi na zespół. Mecz bardzo ważny dla nas, ale nie chciałbym tutaj jak gdyby, tak powiedziałem prędzej, żeby, żeby to, że ja tam pracowałem taki okres, odbijał się emocjami na zespole.
Pamiętam, że jeszcze zapytam o Przemka Trytkę, bo ostatnio go nie było w osiemnastce. Ostatnio generalnie mało gdzieś tam się na boisku pojawia. Słabsza forma, czy po prostu to, że, że gdzieś pan bardziej jednak w tej chwili zaufał Cabrerze i, i to on tych więcej minut gra?
Nie można mieć absolutnie żadnych zastrzeżeń do podejścia do swoich obowiązków Przemka, natomiast no, na tej, na tej pozycji, w której gra Przemek, mamy trzech zawodników. Zdecydowałem się w ostatnim meczu na Ajrama i na Michała. Jak widzimy, jest też alternatywą Tomek Zając, który ostatnie minuty rozegrał. On tak grał parę meczy w Chrobrym, rozgrywał też te mecze w Młodzieżowej Lidze Juniorów, gdzie, gdzie zdobyli mistrza Polski, więc to też nie jest dla niego nowość, więc, więc jest tu paru zawodników, których mogę wykorzystać jako tego typowego wysuniętego napastnika. Natomiast to, co jest pozytywne i to trzeba pochwalić, Przemek naprawdę ciężko pracuje na treningach i jestem przekonany, że dostanie swoją szansę i zrobi wszystko, żeby ją wykorzystać.
Pojedzie do Gliwic?
Jutro dwudziestu jest, kadra jest, kadrę będziemy ustalali po jutrzejszym treningu, zobaczymy jeszcze. Mamy, jeszcze mamy zajęcia.
A, bo nie rozumiem, czyli pan, y, myślałem, że pan zabiera do Gliwic dwudziestu, a to nie, to jednak jutro dwudziestu, a do Gliwic jedzie osiemnastu, tak?
Nie, nie, nie. Rozruch, a kadra idzie ścisła. Tak, tak.